Czołem, siemanko. Słuchajcie, czasami jest tak, że telefon ulega uszkodzeniu, ekran jest rozbity i mamy ważne dane. Mamy oczywiście ubezpieczenie, możemy wysłać do serwisu, w tym przypadku Oppo Reno, no ale nie mamy ekranu. Żeby dostać się do danych, musimy mieć kod blokady ekranu zdjęty, no i podłączymy pod komputer. To nie ma takiego magicznego przycisku ani programiku, który ominie blokadę. Więc chwilowo, równolegle podpina się wyświetlacz, tak, którego musimy założyć na chwilę nasz wyświetlacz. Klient za niego nie płaci, płaci za zdjęcie danych. No i w ten sposób, jak już zdjęliśmy blokadę, trzeba go szybko włączyć, to dopiero później, po zdjęciu blokady, zezwoleniu na uprawnienia, łączymy się z kompem, no i albo kopiujemy na drugi telefon, tak, albo na pendrive'a lub kartę SD. Dlatego cała procedura kosztuje około 300 zł i wtedy dopiero możemy odesłać do serwisu Oppo na gwarancję czy na ubezpieczenie, bo klient akurat takie posiada i może skorzystać, ale niestety dane ich będą w każdym serwisie skasowane, bo wgrywa się oprogramowanie. Także jak oddajecie swój telefon do serwisu autoryzowanego, to wasze dane są kasowane.